Cześć, dzisiaj mam temat, który może niektórych z Was zdenerwować, natomiast liczę, że nie. Oglądajcie to ze spokojem, uczcie się, wyciągajcie wnioski. Pamiętajcie, że każdy błąd można naprawić, uderzyć się w pierś i po prostu zmienić swoje postępowanie. Dzisiaj o błędach, błędach w opiece nad małymi zwierzakami. Mam na myśli króliki, szynszyle i świnki morskie, bo po przeanalizowaniu dogłębnym tematu okazuje się, że błędy, które popełniają właściciele tych zwierząt, są bardzo podobne i wynikają z braku wiedzy z reguły sklepu lub hodowli, z jakich zwierzaki nabywają. Gdzieś tam niedoinformowania, czasami wieku, czasami braku czasu. Więc stąd powstał ten odcinek, odcinek totalnie skrótowy, odcinek, który mam nadzieję da Wam do myślenia, żebyście mogli zerknąć, sprawdzić pobieżnie chociaż, w jakich dziedzinach swoją wiedzę moglibyście uzupełnić, byłoby warto coś poprawić czy zmienić. Czyli zaczynamy o błędach, które mogą zdecydowanie skrócić długość życia Waszego zwierzaka, które mogą mu zaszkodzić, mogą sprawić, że zachoruje i zdecydowanie sprawią, że komfort jego życia będzie niższy. Pierwszy, największy i najgorszy de facto błąd właścicieli to rozmiar klatki lub kojca, chociaż zwykle dotyczy to klatki. Jesteście często wprowadzani w błąd, wina nie leży po Waszej stronie, natomiast możecie tą sprawę poprawić. Wielkość klatki dla królika czy świnki morskiej, klatka setka, sto dwadzieścia lepiej, przy czym do tego wybieg. Wybieg, im częściej, tym lepiej, im większy, tym lepszy. Zwierzaki potrzebują rozprostować nogi, zwierzaki potrzebują się rozruszać, potrzebują atrakcji i nie tylko takiego karceru jednolitego. Także pamiętajcie, że te wymiary to jest dobre, zdrowe minimum. Jeżeli macie małą, malutką klatkę, zostajecie wprowadzeni w błąd, rozejrzyjcie się na O L X-ie czy w sklepach, można naprawdę dosyć niedrogo powiększyć to, zmienić, poprawić. Jeżeli chodzi o klatkę dla szynszyli, natomiast dobrze, żeby ta klatka miała chociaż ten metr, im wyżej, tym lepiej. W przypadku królików i świnek klatka duża, musi być wielka i płaska, ponieważ wysokie piętra są dla nich niebezpieczne, zwierzaki mogą zwichnąć łapę. W przypadku szynszyli z kolei szynszyli są, szynszyle są bardziej jak wiewiórki, idą do góry, lubią korzystać z półeczek, są mega sprawne, więc bezpieczna, wysoka, jak najwyższa, jak najbardziej komfortowa woliera. Poza tym rozmiarem lokum i komfortu, co za tym idzie, przebywania z Wami, Waszych zwierzaków, kolejnym radykalnym błędem jest dieta. Dieta, czyli to, że w sklepie dostajecie jakiś tam kartonik kolorowej karmy, proszę, to wystarcza, dziękuję, do widzenia, poidło z wodą, kolorowa karma i super jest. No nie, nie jest. Warto pamiętać o tym, że kolorowe karmy generalnie się nie, nie nadają, barwniki są w ogóle niewskazane w diecie żadnego z tych zwierzaków. Generalnie komercyjne karmy, coraz bardziej świat zmierza w tym kierunku, ja się z tym również zgadzam, weterynarze również.
Odchodzimy od tego, podajemy to, co naturalne, to, co zdrowe i dobre, czyli siano, zioła, gałązki, korzenie, kwiatki suszone, yy, owoce, warzywa, w przypadku szynszyli wyłącznie suszone, w przypadku królików i świnek suszone z niewielkim dodatkiem mokrych i świeżych. I na tym można dietę oprzeć. Warto, aby dieta była różnorodna, ponieważ nikt w kółko nie chce jeść tego samego, a im bardziej różnorodna, tym bardziej zdrowa, tym bardziej ciekawa i tym bardziej wasze zwierzaki są szczęśliwsze. Różne zioła mają różne właściwości, różne warzywa, owoce, różne witaminy, również właściwości, także możecie śmiało eksperymentować, spokojnie, powoli rozszerzać dietę. Pamiętajcie o tym. Nie podajemy ziaren, zbóż, cukrów i innych niezdrowych rzeczy w ogóle. Nie podajemy nabiału i im mniej przetworzone pokarmy, tym lepiej, roślinne. Do picia wyłącznie woda, nic więcej, ewentualnie napary z ziół, bez cukru, niedosładzane niczym. Można podać w poidełku jak najbardziej. I na tym można zakończyć. Czym jeszcze można zaszkodzić? Temperaturą. Można zaszkodzić zbyt wysoką temperaturą, przy czym chodzi o temperaturę powyżej trzydziestu stopni. Tak samo można zaszkodzić zbyt niską. Wiem, że niestety zdarza się, że wasi rodzice, wy lub inne osoby, z którymi mieszkacie, nie odpowiada im w jakiś sposób, żeby zwierzaki mieszkały stricte w waszym pokoju. Czasami mieszkają w jakiejś sieni, w przedpokoju, w garażu, w piwnicy, różnie bywa, nie oceniam. Natomiast nie jest to dobry pomysł. Zbyt niskie temperatury też nie są dla nich komfortowe, przeciągi są bardzo niedobre. Inna, inne, czym możemy zaszkodzić, to brak światła, brak światła słonecznego. Coraz bardziej skłaniają się weterynarze ku temu, jest coraz więcej rozmów, coraz więcej weterynarzy jest szkolonych w tym, aby zwierzęta miały dostęp do światła słonecznego. Witamina D, która się uwalnia po kontakcie skóry zwierzęcia ze światłem słonecznym, jest niezbędna do życia i nie tylko ona. Także gdzieś tam ta ekspozycja na promienie słoneczne lub naświetlanie żarówką U V B, jak najbardziej warto zwracać na to uwagę, warto mieć to na uwadze, że to może poprawić komfort i wydłużyć długość życia, także zamykanie w pomieszczeniu bez okn, pomieszczeniu bez okna nie. Może to też zaburzyć dobę świetlną, czyli zwierzę nie wie, kiedy może odpoczywać, a kiedy ma być aktywne. Może przez to stracić równowagę psychiczną i też zwyczajnie zwariować. Także tego również nie róbcie, przestrzegajcie swoich bliskich i ludzi, którzy ten błąd ewentualnie popełniają. E, trzymanie na dworze to też bywa błąd, e, natomiast co do, do tej, e, tego zagadnienia nie ma spójności. Trzymanie na dworze w okresie letnim w zabezpieczonej wolierze bądź klatce, jeżeli jest też zabezpieczona taka klatka przed wilgocią, Nie jest jednoznacznie złe, natomiast ja do końca nie jestem co do tego przekonana. Jeżeli jest to duża woliera z zabezpieczonym dołem, że nic się nie przekopie, górą, tak jak mówię, przed wilgocią zabezpieczona, domek podniesiony przed wilgocią z odpowiednią ilością czystych, świeżych kocyków, jest możliwość sprzątania w tej wolierze i najlepiej no, wejścia tam całej osoby, bo inaczej ciężko by było. Jest to dopuszczalne, natomiast w okresie wiosennym, późnej wiosny, lata i wczesnej jesieni. Natomiast późna jesień, zima, wczesna wiosna, kiedy jest chłodniej, no nie jestem co do tego pomysłu przekonana. Wiem, że niektórzy z Was są, tylko pamiętajcie o tym, jeżeli w ten sposób się decydujecie trzymać zwierzęta, trzeba je najpierw zahartować. To nie jest tak, że możecie w środku zimy zbudować wolierę albo późną jesienią i zwierzaka tam wsadzić i będzie super. Nie, bo jeżeli zwierzak był wcześniej domowy, sklepowy czy hodowlany w zamknięciu, w ciepłych warunkach, taki zwierzak cały sezon musi się hartować od późnej wiosny, musi przejść te zmiany temperatur i musicie go obserwować, czy dobrze to znosi, czy mu to odpowiada. Jeżeli tak, to okej, jeżeli nie, nie róbcie tego. Większość zwierząt hodowlanych lepiej czuje się w domu, będzie zdrowiej żyła w domu, takie bardziej jednostajne warunki cieplne bardziej im pasują. Natomiast nie mówię nie, są zwierzaki, które się lepiej czują na dworze, świetnie się czują, jeżeli zapewnicie im odpowiednie warunki z naciskiem na odpowiednie, korzystne. Taką budkę też, jeżeli chodzi o późną jesień i ewentualną zimę, trzeba dogrzewać. Także zastanówcie się, sprawdzajcie, doczytajcie, doinformujcie się, zapytajcie swojego weterynarza przy rutynowej kontroli, czy byłby to dobry pomysł, bo on zna wasze zwierzę, zna jego kondycję, zna jego wagę, bo zwierzęta zbyt chude, zbyt drobne, chorowite oczywiście nie nadadzą się do takiego chowu na zewnątrz. Ja jednak jestem za chowem w domu. Niemniej są to błędy, błędy, które Wam tutaj delikatnie wytykam. Natomiast nie chcę Wam sprawić przykrości, chcę, żeby Wasze zwierzaki żyły długo, zdrowo, żebyście mogli być ich przyjaciółmi i cieszyć się życiem z nimi jak najdłużej. Także to są te błędy, które według mnie są najczęściej popełniane, są najgroźniejsze. Jeżeli Wy znacie jeszcze jakieś i możecie coś podpowiedzieć, piszcie śmiało, im więcej osób skorzysta, tym lepiej.